Państwie, w którym mieszka tak wielu Polaków, że w zasadzie czasem człowiek może się zastanawiać, jadąc tutaj ulicą, czy to jest amerykańska ulica, czy to jest polska ulica. Kiedy patrzy na flagi, kiedy patrzy na napisy na sklepach, to dobrze. Bardzo się z tego cieszę. Dlatego, że tutaj wszystkie narodowości szczycą się swoim pochodzeniem. I dumny jestem bardzo z tego, że i Polacy nie, zapomin- nie zapominają o swoim kraju, nie zapominają o swoim pochodzeniu, nie zapominają o swojej tradycji. Także poprzez potrawy i produkty spożywcze, które są w tych sklepach sprzedawane. Bardzo za to dziękuję. To pokazuje, proszę Państwa, że nie tylko w domach rodzinnych.
Dlaczego, y, dlaczego y, powiedziała Pani, że szanuje Pani naszego polskiego prezydenta? Za co?
Dlatego, że jest bardzo mądrym człowiekiem.
Za co jeszcze?
Imponuje mi swoją, swoją, wie, swoją wiedzą, swoim wykształceniem, znajomością języków. Prezydent, którego nie będziemy się wstydzić, mam nadzieję, na ojczyźnie.
Dzień dobry.
Dobry.
Oni oboje.
Na kogo my tu czekamy?
Mama zmusiła, żeby tu na Dudę przyjechać i zobaczyć.
Mama zmusiła?
No, tak.
Nie chcieliście przyjść.
Chcieliśmy, ale się tak napaliło, że...
Dlaczego przyszliśmy go zobaczyć?
Albo niby może będzie przyszłość trochę młodszy. Zobaczymy, czy inna zmiana będzie.
Jeżeli moglibyście go o coś zapytać, o co byście go zapytali?
A szczerze mówiąc, nie wiem. Nie wiem.
No, żeby Polacy mogli tutaj przyjechać.
Tak? O co jeszcze moglibyśmy go zapytać?
Przede wszystkim o, o te spotkania polskie, o te wizy, tak, którzy pragną bardzo.
No dobrze. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czemu tu jesteśmy?
Zobaczę polskiego prezydenta.
Naprawdę?
Tak.
Dlaczego przyszliście go zobaczyć?
Ja nie głosowałam przez dwadzieścia lat, to był pierwszy prezydent, który głosowałam od dwudziestu lat, także mam nadzieję, wierzę w tego prezydenta.
Jeżeli moglibyście go o coś zapytać dzisiaj, co by to było?
A jest bardzo dużo pytań, o które moglibyśmy go zapytać, ale najważniejszym pytaniem chyba, które jest na e, tej chwili najważniejsze, jeśli chodzi o uchodźców, jaki ma plan, co by, jakie jest jego zdanie na ten temat.
O co ty zapytałabyś prezydenta dzisiaj?
Oczy siebie wszystko.
Pytania.
Ja nie wiem o co. Ja go chcę zobaczyć dzisiaj. Pytań jest dużo.
Myślicie, że dotrzyma wszystkich obietnic?
Myślę, że tak.
No wszystkich może nie, ale w większości. Uważam, że większość. Wszystkich może nie zdąży.
Żeby Polska była Polską, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską.
Matki, żony w mrocznych izbach wyszywały.
Take the photos, but you don't know if you got the right photo or whatever. So, processing.
Like